Ekwipunek spakowany, większość pojazdów już po odbiorach technicznych, słowem wszystko gotowe na wielkie ściganie. Teraz przydałby się relaks i odwrócenie uwagi od przedstartowego stresu. Pomóc może w tym Sylwester. Plany na zabawę są jednak raczej skromne. Wiadomo, Orlen Team to zawodowcy. Kuba Przygoński nawet jak nie jeździ, też trenuje.
Ten nasz tutaj Sylwester o dwunastej, no to najprawdopodobniej będę już starał się zasnąć, bo, bo jednak start mamy już pojutrze, więc trzeba jednak tego snu jak najwięcej jednak mieć.
Pozostali wciąż mają pełne ręce roboty. Tu trzeba dokręcić, tam poprawić. No jutro wszystko musi już chodzić jak w zegarku. Na odrobinę luzu może sobie pozwolić Jacek Czachor. Tym razem nie startuje, pomaga młodszym.
No ja życzę naszym kolegom z Orlen Teamu przede wszystkim dojechania do mety bez żadnych problemów z, ze sprzętem, bo to najbardziej boli, jak, jak jesteśmy bezradni. No i dobrych miejsc na koniec.
Jakub Piątek pojedzie w Dakarze po raz trzeci. Z roku na rok chce być lepszy.
Nowy rok. No, żeby był na pewno <laughs> ten nowy rok lepszy niż poprzedni. Zwycięstw i bez wypadków.
To ważne, bo Dakar błędów nie wybacza. Nie wszyscy startujący do pierwszego etapu dojadą do mety w Buenos Aires.
Ważne, i to trzeba pamiętać przez cały ten czas, żeby się nie przemotywować, bo Dakar to sztuka powstrzymywania. Zawsze możemy jechać szybciej, ale wtedy robi się bardzo ryzykownie.
Rampa w Asuncion już przygotowana. Jutro start honorowy. Wsparcie kibiców będzie potrzebne Polakom od poniedziałku. Adam Tomiczek widzi to tak.
Żeby trzymali kciuki i patrzyli uważnie na wyniki i do zobaczenia na mecie.
W komplecie. Powodzenia!